Dzień dobry wieczór Państwu. Zaczynamy Filmotekarium. Dzień dobry wieczór, Piotrze.
Tradycyjnie dzień dobry wieczór, Marku. Dzień dobry wieczór wszyscy.
Czekałem na ten film, bardzo czekałem. Myślałem, że będzie fajnie. No już po tonie głosu Państwo słyszą, że czuję się lekko zawiedziony i słowo lekko jest jednak eufemizmem. Wujek Foliarz to mogła być fajna komedia. No, pod warunkiem, że ktoś wpadłby, o co tak naprawdę mu chodzi. W dodatku wujek Foliarz hmm, ma duże problemy z balansem, ale o tym balansie to później. No i tego filmu moim zdaniem chyba nie ratują nawet aktorzy, no tacy chociażby jak Woronowicz. Ja mam w ogóle wrażenie, że Woronowicz w tej chwili za chwilę wyskoczy mi z lodówki, bo jest właściwie w wielu, wielu filmach. Do niektórych pasuje bardziej, do niektórych mniej, ale tak mi żal tego filmu. Kiedy opisywano go, o czym on jest, to ja oczyma wyobraźni widziałem zupełnie, ale to zupełnie inny film. A dostałem coś, hmm, no cóż, o tym w dalszej części naszego spotkania.
Jak już słyszeliście w dzisiejszym odcinku Wujek Foliarz, czyli wesoła komedia spiskowa. Jest to spin-off kultowego filmu Fanatyk. Niestety nie umywa się, jest dużo gorszy. Film opowiada tak jakby ciąg dalszy historii bohatera poprzedniego filmu. Opowiada o synu fanatyka, fanatyka wędkarstwa i jego wujku, który jest spiskowym streamerem, w tej roli Woronowicz. Jest on właścicielem takiej telewizji internetowej na temat różnego rodzaju konspiracji. I tak szczerze mówiąc, Marku drogi, tutaj się kończy moja próba podejścia do sensu i treści tego filmu. Ja się nie podejmuję opowiedzenia, o czym on jest, bo po prostu nie wiem. Po prostu nie wiem. On jest o niczym. Nie chcę tutaj wyjść na hejtera czy na wroga polskiej kinematografii, co nam zarzucano trochę, kiedy mówiliśmy o projekcie U F O, ale te słowa powiem z, z pełną odpowiedzialnością i świadomością. To jest film nędzny. To jest film nędzny. Pewnie jest wiele innych nędznych polskich filmów, ale ich po prostu nie omawiamy i ich nie oglądamy. On nie jest tyle zły, co jest nędzny. Podchodziłem do niego z pewnymi nadziejami, ale szybko się wyleczyłem z tych nadziei. Bardzo szybko, wystarczy kilkanaście minut oglądania i mamy dość. Myślałem, że będzie śmiesznie, że będzie jakoś błyskotliwie, że będzie to taka, wiesz, zabawa z widzem, coś ciekawego się dowiemy o mm, życiu ludzi, którzy się interesują spiskami, a tutaj nic. I moje dwa główne zarzuty do tego filmu są takie, że po pierwsze, to nie wiadomo, o co w nim chodzi, nie wiadomo, po co ci Bohaterowie tam biegają w kółko ciągle i coś robią, czym są zajęci, o co w ogóle tam biega, to jest pierwsza rzecz i nie wiadomo, po co są niektóre wątki. Kolejna rzecz, to jest komedia, która jest niezabawna. Ona w ogóle nie jest śmieszna, może, może momentami, ale to, że się rzuca ciężkie przekleństwo w polskim filmie i to jest koniec humorku, no to do tego jesteśmy przyzwyczajeni. Paradoksalnie, chociaż jest to film nędzny, to o wujku foliarzu można długo i dużo mówić, dlatego że kolejny raz jest zmarnowany dobry pomysł, to mógłby znowu być dobry film, taki bez zadęcia, z dystansem. No tymczasem, jak to z-, zazwyczaj w polskim kinie bywa ostatnio, no wyszło jak wyszło. Zmarnowano pewien potencjał na opowieść, yy, która jest w wykonaniu tutaj yy, twórców Wujka Foliarza pozbawiona wewnętrznej spójności. Ten film ratuje chyba tylko końcówka, znaczy ona też jest głupia, ale ratuje Janusz Tracz z Plebanii, wcielający się w szefa wszystkich szefów, czyli lokalnego bonza Polskiego Związku Wędkarskiego. No i ta końcówka to już jest taka na pograniczu, bym powiedział, groteski science fiction momentami. Dawka absurdu jest tak duża, że no momentami nawet śmieszy, ale to wszystko. To nie jest komedia. To nie jest komedia moim zdaniem. To jest, no właśnie, wydaje mi się, sądząc po tym, co mówimy o polskich filmach, które omawiamy, no bo jest też gros filmów polskich, których nie omawiamy i nie mogę mówić odnosząc się do całości. Natomiast, Marku, po tych wszystkich polskich filmach, które żeśmy omówili w ciągu ostatnich miesięcy, to ja mam takie wrażenie, że nasi twórcy tworzą jakieś zupełnie nowe kategorie, nowe gatunki filmowe i one są trudne do ogarnięcia. I ja mam takie pytanie, znaczy pytanie do, do, do znawców filmu, o co tutaj chodzi? Bo kręci się y, niedramatyczne dramaty, kręci się groteskowe science fiction, kręci się takie, takie coś, co balansuje na granicy komediodramatu czasem, pozbawione jest zarówno cech jednego, jak i drugiego. I to są takie, nie wiem, nie wiem jak to nazwać, takie chimery gatunkowe, tak jak na przykład Cisza nocna, chociaż tam to wszystko uratowali aktorzy. O co tutaj chodzi tym twórcom naszym? Tu nawet można wspomnieć ten pierwszy film w ogóle, który omawialiśmy historycznie w Filmotekarium, czyli bodajże to był film Ostatnia Wieczerza. Też kolejny film, w którym nie wiadomo, o co chodzi, nie wiadomo, jakiego jest gatunku, nie wiadomo w ogóle, po co powstał. Z Wujkiem Foliarzem jest tak, że przynajmniej wiemy, że to ma być komedia, natomiast po pewnym czasie ten parowóz scenariuszowy rusza, rusza i wjeżdża w taką dżunglę, nie wiem, nie wiem, to totalnej bezbecji, jakiejś głupiej mądrości, jakichś takich rozkmin które nic nie wnoszą do naszego życia. Ja jestem nie tyle rozczarowany tym filmem, tylko ja jestem po raz kolejny rozczarowany poziomem, y, poziomem y, no, twórców historii, że tak powiem. Twórców historii, bo film to jest przede wszystkim opowieść. A tu od pewnego czasu mam wrażenie, że my dostajemy, nie wiem, jakieś, jakieś teatralne, teatralne, wiesz, edukacyjno-groteskowe wytwory, które nie pasują do żadnego gatunku filmowego. I z Wujkiem Foliarzem też tak jest. Tego się oglądać niestety nie da, chyba że na ciężkim pijaku i tak się nie będziecie śmiali wtedy. Nie będziecie się śmiali, bo to po prostu śmieszne nie jest. To jest taki humorek a la Rancho, no tylko że nie jest śmieszny. O.
Tak, bo my w ogóle jako nacja chyba jesteśmy mistrzami odkręcenia nieśmiesznych komedii. Wspomniane przez ciebie Rancho miało chociaż jakiś klimat, miało jakieś elementy, które ludzi przyciągały do Rancza i ja się wcale nie dziwię, że Rancho miało dużą publikę i ma wiernych, wiernych oglądaczy. Natomiast Wujek Foliarz to jest taki osobliwy miks absurdu, groteski, nie wiem, polskiej codzienności i ten miks balansuje na granicy pastiszu, społecznej satyry. No, reżyser Michał Tylka no, znany jest z tego typu estetyki i on po raz kolejny po nią sięga. To jest taka estetyka prymitywizmu, no, wykorzystywana po to, żeby opowiedzieć historię o lękach, o teoriach spiskowych, o dezinformacji, no i o erze postprawdy. Ta fabuła to jest coś takiego właśnie między foliarstwem a paranoją. Ów tytułowy wujaszek foliarz to postać, no powiedzieć, że jest przerysowana, to jakby nic nie powiedzieć. Starszy mężczyzna, który żyje w przeświadczeniu, że światem rządzi tajemny układ, a każda sytuacja od podwyżki cen masła po burzę to jest oczywiście wynik manipulacji globalistów. No, wujek zauważa, że wokół nas dzieją się rzeczy dziwne, no i w dodatku nie dość, że zauważa, to zaraża swoim światopoglądem otoczenie i to prowadzi do groteskowych, ale i też takich w jakiś sposób znajomych nam wszystkim sytuacji. I to ma być śmieszne, ale nie jest śmieszne. Ten film rozgrywa się głównie w jakichś piwnicach, w, jakim, w jakichś takich wiejskich klimatach.
w środowisku alternatywnej wiedzy, no, gdzie folia aluminiowa, ta przysłowiowa i jakieś tworzone w internecie memy są ważniejsze niż jakakolwiek logika. I to ma być, przynajmniej zdaniem twórców filmu, jakiś bicz na foliarstwo. Chociaż to nie jest takie oczywiste, o czym za chwilę. Ten humor, który jest nam serwowany, to jest taki śmiech, <laughs> ja wiem, przez zgrzytanie zębami, bo w ogóle humor reżysera Michała Tylki, on był zawsze kontrowersyjny. On był wulgarny, prostacki, ale czasami bywał trafny. W Wujku Foliarzu, no to my dostajemy, wiecie Państwo, jakieś takie dowcipasy. Z jednej strony mamy żarty o pięć G, później mamy żarty o reptilianach, później jeszcze mamy jakieś szyderstwa z medialnej bańki, z lęku, szyderstwa z lęku przed nowoczesnością, ja wiem, przed konsumpcjonizmem i tak dalej, i tak dalej. No, ale podobno, jak przeczytałem w jednej z recenzji, ten film nie zatrzymuje się na ośmieszaniu foliarzy. Ten film uderza także w tak zwanych racjonalistów, którzy z wyższością traktują każdą odmienną opinię, zamykając się na, w takich równie szczelnych bańkach co foliarze. No bardzo, bardzo to mądre, ale tak oczywiste, że ja nie wiem, czy film trzeba o tym tak naprawdę kręcić. W dodatku hmm, ja mam z Wujkiem Foliarzem problem, bo myślę, że największym problemem tego filmu jest ten balans, o którym wspomniałem na początku, a właściwie jego brak, bo w niektórych momentach trudno stwierdzić, czy twórcy śmieją się z teorii spiskowych, czy może śmieją się z ludzi, którzy w nie wierzą. No ale może oni się też śmieją z tych, którzy odrzucają takowe teorie. Ta niejednoznaczność, która mogłaby być zaletą, jakąś siłą tego filmu, ona stara się, próbuje zbudować złożoność przekazu, to z jednej strony, z drugiej, no ona chyba prowadzi do jakiegoś takiego niebezpiecznego z punktu widzenia twórców filmu rozmycia intencji. Tak jak Piotr powiedział, nie wiadomo, naprawdę nie wiadomo, o co tym ludziom chodzi, twórcom filmu. I on może zostać, ten film, odczytany jak, zarówno jako ostrzeżenie przed dezinformacją, ale może też być odczytany jako jej, no może mimowolna, ale jednak promocja. W dodatku ja mam takie wrażenie, że estetyka odpadu, tak ją sobie nazwałem, estetyka odpadu, którą stosuje reżyser, no bo ona nie służy temu filmowi, no bo wizualnie to ten film jest taką celową brzydotą, tandetą.
amatorską scenografią. Tam jest nawet chaotyczny montaż w dodatku. I ta forma ma chyba, tak mi się wydaje, ale ja nie jestem ekspertem filmowym, no ona ma chyba podkreślać absurdalność przekazu tych wszystkich foliarzy i, i ma sprawiać, że człowiek się szykuje do, do, do ekranu i będzie to oglądał. No wszystko jest nietrafne, to wcale tak nie działa. No i ten taki brudny styl, taki właśnie odpad jest niejako znakiem rozpoznawczym tego reżysera. Ja już to wcześniej gdzieś widziałem, ale wydaje mi się, że ta strategia, którą reżyser przyjął, ona mnie przynajmniej zniechęciła. Myślę, że od, od, odstręcza, zniechęca odbiorców, którzy oczekują jakiejś klasycznej narracji, sensownej, gdzie coś z czegoś wynika. Natomiast tu tego nie ma. Tu, tu jest film, który chyba przyciąga tych, którzy w takiej estetycznej brzydocie, troszeczkę bez sensu, widzą rodzaj szczerości albo autentyczności, ale to nieprawda. To jest pozór. To wszystko jest udawane. No i z tego wszystkiego, co powiedziałem, to wydaje mi się, że już Państwo mniej więcej wiecie, że mamy film, w którym naprawdę nie wiadomo, o co chodzi.
Wujek Foliarz to jest opowieść o relacjach międzyludzkich, o teoriach spiskowych również, chociaż tak nie bardzo. Jest to opowieść o człowieku, który sobie buduje schron e, antyapokaliptyczny, który ostatecznie wykorzystuje pod koniec filmu dla dobra całej e, wspólnoty lokalnej, no i tak zyskuje poklask u miejscowych. Oni uważają, że on nie jest taki głupi, za jakiego go mieli. Ale problem w tym, że przez cały film główni bohaterowie, to znaczy ta cała ekipa wujka Foliarza, oni sobie realizują jakiś tajny projekt włamania się do urzędu gminy. Oni w ogóle realizują jakiś plan, w sumie nie wiadomo jaki, nie wiadomo o co chodzi. Po pewnym czasie już mi to zwisało, takie to było nędzne. Finalnie okazuje się jednak, że jest inne rozwiązanie bardzo proste, bo ktoś tam w tej wsi zakopuje chemikalia i, i w ogóle Janusz Tracz się pojawia na samym końcu, czyli mamy nałożoną tą warstwę, powiedzmy, spiskową, obyczajową yy, i komediową na siebie, tylko to się strasznie gmatwa i jest po prostu niezrozumiałe. To znaczy się, myślę, że jakby to mniej uważny widz oglądał albo ktoś starszy, to by w ogóle nie zczaił, o co chodzi. Z Wujka Foliarza to mam taki wniosek, że to jest doskonały film, znaczy doskonały film, to jest film doskonale, o, raczej tak, pokazujący, że mamy co najmniej dobrych aktorów, Co najmniej dobrych. Może poza Andrzejem Grabowskim, który tutaj po raz kolejny gra nieśmiesznego samego siebie. I to wypada strasznie. To po prostu jest, to było uwłaczające dla widza, co on tam pokazuje. To jest, wiesz, to jest poziom najgorszego kabaretu. Jakby się chłopu w ogóle nie chciało tak cokolwiek robić. Także możemy mieć całkiem dobrych aktorów w Polsce, ale mamy nie do końca sprawnych scenarzystów, bo przypominam im wszystkim, film to też jest historia. A tutaj po raz kolejny mamy taką sytuację, że mamy przedstawioną w filmie opowieść, która się albo nie klei, albo w ogóle opowieścią nie jest. To są jakieś majaczenia czy mrzonki tych twórców. Kolejny film, gdzie my się mamy domyślać, o co autorowi chodziło, o co chodziło reżyserowi. No jeżeli się doda do tego te wszystkie, wiesz, śmieszne przerywniki serwowane co jakiś czas w tym filmie, że to wszystko pie, pip i tak dalej. No i ten humorek sytuacyjny naprawdę, naprawdę jest kiepsko i nie rozumiem zachwytów nad tym filmem, bo ja widziałem na przykład takie oceny, gdzie mu dawano dziesięć na dziesięć, gdzie, gdzie dawano wujkowi foliarzowi fula, ale niech mi ktoś przy zdrowych zmysłach powie, jaki ten film ma podjazd do Fanatyka. No nie ma żadnego. Po drodze gdzieś zgubił się dystans, po drodze gdzieś ten absurdalny humor przedstawiany w Fanatyku zgubił się, zniknął. To nie jest ta sama liga. Jest dużo gorzej, dużo gorzej i moim zdaniem łączenie tych filmów dwóch to jest herezja. Po prostu Wujek Foliarz nie wyszedł i dobrze by było, żeby nie został zapamiętany, a żeby Fanatyk żył sobie swoim życiem w nimbie, no nie chcę powiedzieć kultu, no bo filmów czcić nie można, ale myślę, że Fanatyk stanie się być może gdzieś tam dla przyszłych pokoleń tym, czym dla pokoleń urodzonych w P R L-u była na przykład Hydrozagadka. A Wujek Foliarz totalnie masakruje pamięć Fanatyka. Co tu jeszcze mogę powiedzieć o, o tym wątpliwej jakości dziele? To znowu nie będzie nic, nic miłego. No, to jest film, gdzie mamy mnóstwo epizodycznych postaci. Kolejny film polski, gdzie mamy mnóstwo wątków, mnóstwo postaci, które są niepotrzebne, ale są na przykład grane przez charakterystycznych albo znanych aktorów. No i chyba jest to robione tylko po to, żeby przyciągnąć widza. Nie wiem, co w tym filmie robi Katarzyna Figura. Nie wiem. Nie wiem, czym ona się tam zajmuje. Nie wiem, czy, to, czy ona ma przyciągać. Jakie jest jej zadanie, yy, prócz tego, że jest dawno niewidziana aktorka. Yy, jaka jest jej rola nawet w, w całej tej historii, w tej komunie. Tam my nie mamy opowiedzianej znaczy w pełni historii tych ludzi, jest tylko trochę tak, że tak powiem, zajawione. Do tego dochodzi ten czerstwy, nieśmieszny Andrzej Grabowski, który z-, zawsze gra samego siebie. Ta taka udawana safandułowatość i po raz kolejny oglądanie Ferdka Kiepskiego na ekranie, który, y, udaje, że ma jakąś ane-, y, tą amnezję i tam, y, ciągle robi jakieś odniesienia do Kuby komunistycznej, to, to jest ciężko strawne, to, to jest złe, po prostu to jest złe, to nie śmieszy. Reszta aktorów, no cóż, w porządku, no tak czy siak robią to, co mogą, żeby nadać tej produkcji jakieś ręce i nogi, ale przecież nie mogą, nie mogą nadać temu sensu. Musieliby zmienić scenariusz. No ale nie udaje się im to oczywiście. Co do tych odniesień spiskowych, co w, co w ogóle co do teorii konspiracyjnych w Wujku Foliarzu, no to one są taką dekoracją według mnie. Tam nie wchodzi się za głęboko w temat, bo Wujek Foliarz jest mało spiskowy w porównaniu do wzorców, z których oni mogli korzystać, w porównaniu chociażby do Sanjai czy innych różnych kolorowych ptaków, że tak powiem, z dużym dystansem obecnych w polskim internecie. I gdyby się wzorowano na nich, no to może wyszłoby i trochę bardziej realistycznie, i trochę śmieszniej. A tak, no, totalna klapa, muszę powiedzieć, totalna klapa, a miało być tak dobrze.
W dodatku jeszcze, żeby było tego wszystkiego mało, o czym powiedział Piotr, o czym mówiłem wcześniej ja, to jeszcze wbudowany jest w ten film wątek romantyczny, miłosno, no, miłosno, miłosny, zostańmy już, nie, nie, nie drążmy tematu. On jest, proszę Państwa, tak romantyczny, jak ten film jest o spis, teorii spisków. Wszystko to dekoracja, to wszystko jest, tak jak Piotr powiedział, pewne, pewne wykorzystanie, wykorzystanie jakichś tam wątków, nazwijmy, no, spiskowych, po to, żeby, żeby przyciągnąć ludzi. Ani wątków spiskowych tak na poważnie tutaj nie ma. Tak jak mówiłem wcześniej, nie wiadomo, czy reżyser śmieje się z ludzi, którzy nazywani są foliarzami, czy też mówi, słuchajcie, spójrzcie na nich, może mają rację. Naprawdę nie dowiecie się tego Państwo. I to nie chodzi o to, żeby dawać widzowi jednoznaczne stwierdzenie, jest tak albo tak, ale motanie, motanie potencjalnego widza w jakieś takie rozkminy, co miał na myśli reżyser, kiedy nakręcił tę scenę, a co miał na myśli kręcąc inną, to nie ma sensu przy tej jakości obrazu.
Bo gdyby to był film głęboki, wchodzący w teorie spiskowe, próbujący albo je ośmieszyć, albo je podnieść, mówić tak, to może być prawda. Nie, nie, takich zabiegów tu w ogóle nie ma, ale mamy wspomniany wątek miłosny. I tak jak powiedziałem, on jest naprawdę tak, proszę Państwa, romantyczny, że się może wszelkiego romantyzmu odechcieć. Ja nie wiem, wszystko co złe można o tym filmie powiedzieć, to chciałbym powiedzieć, bo on mnie tak bardzo zawiódł. Ja czekałem na ten film długo, od momentu, kiedy, kiedy się o nim dowiedziałem, że będzie, i ja liczyłem na dobrą zabawę, na to, że no, tytuł zobowiązuje, że albo będziemy się śmiać z tych, którzy teorie spiskowe gdzieś tam zaciągają z różnych miejsc, albo będziemy im kibicować. Obsada aktorska, no, gwarantowała mi, myślałem, że mi gwarantuje jakieś, jakieś takie, takie coś dobrego, co dostanę. Nic z tych rzeczy. Wszystko zawiodło i obejrzenie tego filmu to, wybaczcie Państwo, ale z mojego punktu widzenia to jest zwykła strata czasu.